Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam. Pozdrawiam Was z Warszawy, z tego bardzo ładnego, ekskluzywnego wnętrza, a jestem w hotelu Marriott w Warszawie, tym przy, przy dworcu centralnym. Przyjechałem tutaj do Warszawy, bo jutro będę prowadził szkolenie dla jednej ze światowych firm marketingu sieciowego, dla menadżerów tej firmy, dla superwajzorów dokładnie. Ale jestem w tym Marriotcie i tak mnie tutaj naszło, żeby do Was przemówić, ponieważ takie swego rodzaju sentymentalne skojarzenie mi się tutaj pojawiło i chciałbym się tym skojarzeniem sentymentalnym z Wami podzielić, a mianowicie pamiętam, kiedy rozpoczynałem swoją działalność w marketingu sieciowym w dziewięćdziesiątym trzecim roku, no to oczywiście takich eleganckich hoteli było jak na lekarstwo. I pamiętam, że wtedy spotykając się z ludźmi, spotykałem się bardzo często właśnie przyjeżdżając tutaj pociągiem do Warszawy w hotelu Marriott i spotykałem się wtedy z ludźmi, którzy w moim przekonaniu byli tymi, z którymi należało się w takim miejscu spotkać. Nazywam ich często dzisiaj grubymi rybami, chociaż rzeczywiście jest to pojęcie dość obszerne. Ale do czego zmierzam? Bo to zmierzam do tego, moi drodzy, że dzisiaj ta umiejętność spotkania się z człowiekiem, spotkania w realu, tego wypicia kawy wspólnie w jakimś eleganckim miejscu, wydaje mi się, jest umiejętnością w odwrocie. Tak bardzo przylgnęliśmy do tego online, że ono zastąpiło budowanie tych prawdziwych, realnych relacji z drugim człowiekiem. I jak pamiętam tamte rozmowy z lat dziewięćdziesiątych, bo to sporo lat trwało, kiedy przyjeżdżałem do Warszawy i tutaj się w Marriotcie spotykałem, to spotykałem się z ludźmi, co do których miałem takie poczucie, że będą pasowali do tej networkowej sugestii, tak, szukajcie lepszych od siebie, a jeszcze jednej, którą kiedyś też się z wami podzieliłem, szukajcie ludzi sukcesu, tych, którzy gdzieś już osiągnęli sukces w sporcie, w biznesie, w działalności jakiejś organizacyjnej czy jakiejkolwiek innej. No i z takimi ludźmi e, trzeba się spotkać we właściwym miejscu, e, chociażby po to, żeby e, rzeczywiście taka rozmowa była na odpowiednim poziomie. Dzisiaj oczywiście ten świat online jest światem, w którym można bardzo wiele przekłamać, bardzo wiele różnych rzeczy pokazać. Nie chcę dzisiaj się do tego odnosić, po prostu wracam tak do Was z tą przypowieścią, tą historią sentymentalną. A skąd to w tytule o miliardach obrotu? No, moi drodzy, prawda jest taka, że już to kiedyś policzyłem, już pewnie kilka razy wyartykułowałem, Biznes, w którym ja działałem, organizacja, w którym, w której ja działałem, moja organizacja wygenerowała tak, tak, kilka miliardów obrotu. I to właśnie dzięki temu, że spotykałem się z ludźmi, którzy mieli ambicje i mieli wyobraźnię na poważny biznes, na duże pieniądze. Miałem to szczęście, że znalazłem ludzi, którzy byli nietuzinkowi, tak jak to właśnie ta sugestia networkowa mówi, lepsi ode mnie. I pamiętam taką szczególną rozmowę sprzed wielu lat z jednym z moich najlepszych współpracowników, który właśnie w tym miejscu pierwsze kroki w tym biznesie stawiał. No, nie będę wam tych historii opowiadał, żeby was nie zanudzać tutaj wieczorową porą, ale bardzo się cieszę, że jesteście, bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy mówić o networku nie tylko z perspektywy wyobrażenia, co to będzie za biznes, ale z perspektywy faktów, które są niezaprzeczalne. Tak? To jest wspaniały biznes, wspaniała szansa, ale nie dla każdego. To jest szansa dla tych, którzy mają wyobraźnię, którzy chcą sięgnąć po więcej, którzy marzą o lepszym życiu. No a co do grubych ryb, to zapraszam Cię na webinar. Tak, link do tego webinaru wkleję w komentarzu. Jak rekrutować grube ryby do M L M w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jeśli nie jesteś jeszcze na ten webinar zapisana, zapisany, to oczywiście zachęcam Ciebie. W komentarzu będzie link do tego webinaru, więc jak zakończę, to poczekaj sekundkę i to będzie coś bardzo, bardzo wartościowego. Myślę, że takim pytaniem retorycznym jest to, czy chciałabyś, chciałbyś znaleźć i wprowadzić do swojego zespołu kogoś, kto Ci wygeneruje kilka miliardów obrotu. Ja należę do ludzi, którzy wygenerowali, oczywiście nie sami, ale ze swoim zespołem, kilka miliardów obrotu. A ponieważ zaczęło się to w latach dziewięćdziesiątych, to myślę, że te pieniądze trzeba byłoby jeszcze pomnożyć, zważywszy inflację. Więc zapraszam na webinar. Póki co pozdrawiam Cię z Marriotta. W takich miejscach warto bywać. Jest ciut inny klimat, a na pewno rozbudza się wyobraźnię. I do rozbudzania wyobraźni, apetytów Ciebie nakłaniam. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Krenig z tej strony. Do zobaczenia. Cześć.